Dzień dobry moi drodzy, witam Was powtórnie osobiście, Dorota z tej strony. Kochani, po ostatnich rytuałach, które Wam proponowałam, ogólnie rzecz biorąc zaczęliście coraz częściej pytać mnie o to, jakie rytuały wykonuję, jakich nie wykonuję i zastanawiać się, dlaczego w ogóle proponuję rytuały, czy one działają, czy nie działają. Wiecie co, wokół rytuałów ogólnie narosło wiele mitów, a część z Was korzysta z nich bez żadnego problemu. Natomiast część z Was, kochani, boi się rytuałów i uważa, że co nas spotyka, to nas spotyka. Powinniśmy tak naprawdę pogodzić się z tym, co mamy i nie gmerać, że tak powiem, w naszym życiu. Z uwagi, czy też z racji tego, że ja rytuały wykonuję, mam naturalnie swoje podejście do tego tematu i to podejście chciałabym Wam teraz przekazać, żeby szczególnie ci z Was, którzy mają jakieś wątpliwości i znaki zapytania wokół rytuałów, mogli się nad tym spokojnie zastanowić i zobaczyć, może Wam to odpowiada, może Wam to nie odpowiada i nadal będziecie trwać przy swoim zdaniu. Kochani, co to są ogólnie rzecz biorąc rytuały? Dla mnie rytuały to jest nic innego jak praca nad naszą energią, czyli nad tym, co jest w nas i wokół nas. Jeśli w ogóle, słuchajcie, interesujecie się kanałami ezoterycznymi, zaglądacie tutaj, czytacie, czy też oglądacie odczyty energii, które robimy poprzez karty Tarota, to najwyraźniej przyjmujecie, że coś takiego jak energia, która jest wokół nas, jest uchwytna, że możemy ją zobaczyć, że możemy sprawdzić, że możemy się dowiedzieć, co nas czeka albo jakie są kierunki tego, w którą stronę idzie nasze życie. No i teraz tak, jeśli w związku z tym wierzycie w tą energię, to najprawdopodobniej również część z Was wierzy w to, że tą energią można pokierować. Tak robili już nasi przodkowie od prawieków, jeszcze z czasów tak zwanych czasów pogańskich, sprzed kilku tysięcy lat pochodzą rytuały, które robi się do dnia dzisiejszego. I teraz w ten sposób również podchodzą na przykład Chińczycy, tworząc feng shui, czyli sztukę urządzania wnętrz i kierowania energią, która jest zamknięta w naszych pomieszczeniach tak, żeby ona na nas wpływała żywiąco i pozytywnie, a nie negatywnie i niszcząco. Słuchajcie, energia autentycznie może być albo pozytywna, albo negatywna wokół naszego życia. Ja w tych rytuałach, które wykonuję, uciekam się prawie zawsze do energii pozytywnej. Pewnie zauważyliście, że te rytuały, które ja Wam polecam i które ogłaszam, to są najczęściej rytuały, które mają na celu usunięcie pecha z naszego życia i włożenie do niego tak pozytywnej energii, żeby po prostu nasze życie zaczęło lepiej funkcjonować. Uważam, że rytuały to jest nic innego jak kierowanie uwagi, energii dokładnie w te strony i na te cele, na których nam zależy i które chcielibyśmy osiągnąć. I co do jednego mogę Was zapewnić w momencie, nie wiem jak inni robią i nie wiem jak inni się, słuchajcie, jak inni pracują, jeśli chodzi o rytuały. Ja w moich rytuałach biorę, to znaczy wspomagam się może w ten sposób, wspomagam się energią zarówno anielską. U mnie zawsze do rytuałów przywołuję pomoc zarówno naszych sił wyższych, jak i anioła i mojego przede wszystkim anioła stróża, który chroni zarówno mnie i moją rodzinę, jak i Was, biorących udział w tym rytuale i Wasze rodziny przed jakimikolwiek negatywnymi wpływami i siłami negatywnymi. Oczywiście, że te negatywne siły są, kochani. Oczywiście, że są, że jest anioł stróż i oczywiście, że są aniołowie, którzy, czy też tak zwani czarni aniołowie, którzy próbują nam zaszkodzić. To chyba każdy z nas zdaje sobie sprawę z tego, że nasz świat jest światem, w którym rządzą zarówno pozytywne, jak i negatywne siły. Jeśli my odnosimy się, czy też ściągamy do naszego życia siły pozytywne, to właśnie dokładnie takie rzeczy do naszego życia przychodzą. Z tego też powodu nigdy nie robię rytuałów, które są skierowane przeciwko komuś. I to, moi drodzy, już niezależnie, czy to jest taki, wiecie, rytuał typu niech ona się odczepi od mojego męża, na tej zasadzie, czy jest to rytuał na przykład na zrobienie komuś faktycznie krzywdy, czy rytuał tak zwanego zniewolenia. Żadnego z tych rytuałów nie wykonuję. O to czasami pytacie, wiecie już, że uważam, że jeśli komuś coś jest pisane, moi drodzy, na zasadzie takiej, że powiedzmy ktoś Was krzywdzi i Wy chcielibyście, żeby ten ktoś dostał odpłatę za to. Pamiętajcie, jeśli to jest faktycznie krzywda, a nie tylko to jest odpłata za jakąś krzywdę, którą Wy uczyniliście w którymś z poprzednich wcieleń, to on i tak swoją zapłatę karmiczną dostanie, czy w tym, czy w przyszłym wcieleniu. Nie do nas należy tak naprawdę ocena i nie do nas należy też karanie kogoś. W związku z tym nigdy tego typu rytuałów nie wykonuję. Większość rytuałów, które ja wykonuję, o co pytacie i tutaj odpowiadam na Wasze pytanie. Kochani, Praktycznie wykonuję głównie rytuały przywołania powodzenia do naszego życia, oczyszczenia, którym w tej chwili nie zajmuję się w ostatnim czasie już praktycznie od 3 miesięcy, głównie ze względu na ostatnie kłopoty zdrowotne, przez które przechodziłam. Uważam, że nie wróciłam jeszcze do pełni sił takich, wiecie, żeby się zmagać z tymi problemami takimi czasami naprawdę bardzo trudnymi, typu klątwy, przekleństwa, czy między innymi zniewolenia, które robiliście Wy albo Wam robiono w którymś z poprzednich wcieleń. Kochani, myślę, że wrócę do tego, ale chciałabym jeszcze trochę stanąć tak energetycznie na nogi. Dzieje się to i widzę już ogromną poprawę w moim samopoczuciu. Te rytuały, które robię, te pozytywne <laughs> działają, w związku z tym przypuszczam, że niedługo będę mogła również zabrać się za te takie ciemniejsze siły, które próbują robić bałagan w naszym życiu, albo robią, nie tylko próbują. Więc prawdopodobnie do tych oczyszczeń, kochani, wrócę. Z tym, że na razie nie mogę się zmierzyć z takimi rzeczami jak klątwy, przekleństwa, zniewolenia. W związku z tym, jeśli ktoś chciałby tylko, że tak powiem tak, oczyścić swoje życie z takiej bieżącej negatywnej energii, zapraszam. Natomiast jeśli tylko gdzieś w rozkładzie, który robimy zawsze przed takim oczyszczeniem, pokażą się jakieś większe problemy, po prostu zrezygnujemy z takiego oczyszczenia, przynajmniej wykonywanego przeze mnie. Natomiast pytacie, czy robię taki rytuał, czy taki, czy inny. Moi drodzy, jeśli ktoś ma taką wewnętrzną siłę i moc, którą ma, moc wpływania na energię i kierowania jej, to praktycznie robi wszystkie rytuały, które mają na celu przywołanie powodzenia do naszego życia. W związku z tym, jeśli myślicie o tym, żeby dodać sobie odwagi, dodać sobie siły do działania, pokonać swoje kompleksy, sprawić, że idziecie odważnie przez życie, zapraszam. Jeśli chcecie, moi mili, zmienić swoją sytuację miłosną, ale nie na zasadzie takiej, że próbujecie kogoś przymusić do pokochania Was, tylko na zasadzie takiej: chcę być kochana, chcę, żeby miłość zagościła w moim życiu, chcę kochać kogoś, chcę, żeby moje życie uczuciowe układało się bardzo harmonijnie. Chciałabym, żeby w moim związku, tym, w którym jestem, w którym Wasz partner też chce być z Wami, żeby od tej pory było więcej miłości, było więcej namiętnego seksu, było więcej takiego wzajemnego porozumienia. Zapraszam, kochani, tych rytuałów jest ileś tam i potrafię dobrać do większości sytuacji dobre rytuały, które działają.
Co jeszcze? Jeśli myślicie o powodzeniu zawodowym, o rozwoju zawodowym, o tym, żeby wyjść z zastałej sytuacji, żeby sobie dodać energii, jakiegoś przeglądu sytuacji, również zapraszam. Świetnie działają wszystkie rytuały finansowe. No to energia, mocna energia pieniądza jest po prostu przebojowa i najczęściej wszystko się fajnie układa. Ludzie najczęściej bardzo szybko również zauważają efekty. Kochani, rytuały, wszelkie rytuały ochronne działają bardzo dobrze, chroniąc Was przed obcą energią, przed ingerencją obcych sił, obcych energii w Wasze życie. Możecie chronić siebie, możecie chronić swój dom, chronić swój związek, swoje dzieci, Waszą pracę, Wasze zdobycze, to wszystko, co jest dla Was ważne i istotne. Moi drodzy, pięknie, pięknie działają rytuały otwarcia energetycznego na siły wyższe, na rozwój duchowy, na pójście właśnie czy w stronę ezoteryki, na przykład dla tych z Was, którzy chcą się zajmować kartami, czy w ogóle takie otwarcie duchowe, niektórzy z Was tego potrzebują. Kochani, czasami nie mamy celu w życiu, warto jest się przyjrzeć swojemu życiu. Czasami mamy bardzo zagmatwane sytuacje, nie umiemy wyjść z jakichś sytuacji. Na wszystko to jest lekarstwo w postaci skierowania w odpowiednią stronę energii, która pomaga Wam po prostu w wyjściu z tego galimatiasu, w którym jesteście. Kochani, boicie się, że rytuały robią coś, czego nie powinny z Waszym życiem. Moi drodzy, umówmy się, ktoś taki jak ja, czy ktoś w tym stylu, czy ktoś taki jest w ogóle w stanie zwalczyć Wasze przeznaczenie i wolę Bożą, która kieruje Waszym życiem? Nie, nie jest. I to od razu z pełną świadomością Wam mówię, jeśli jest Wam pisane coś innego, rytuał po prostu nie zadziała. Czasami dziwicie się, że rytuał nie działa. Kochani, powodów może być kilka. Jeden to może być osoba, która robi rytuały, która po prostu niespecjalnie się do tego nadaje. Nie ma też takiej siły, mocy i odpowiedniego podejścia. Może być taki czas, w którym po prostu ten rytuał nie ma prawa się zadziać, czyli albo u Was jest jeszcze w Waszym życiu nie ma momentu, w którym ta energia może zadziałać, albo zły moment został wybrany przez tego, kto robi rytuały. Ważne jest, kochani, kiedy taki rytuał jest robiony. Ja Wam to mówię z pełną świadomością. Dlaczego? Dlatego, że Są dni i okresy w miesiącu, kiedy dane rytuały działają świetnie, a są takie, kiedy po prostu one nie działają. Z doświadczenia kilku lat, w czasie których robię rytuały, mogę Wam spokojnie powiedzieć, że warto jest czasami poczekać na odpowiedni moment, a nie na siłę robić jakiś rytuał tylko dlatego, że Wam w tej chwili coś się zamaiło w głowie i Wy koniecznie chcecie w tym jednym momencie ten rytuał. Moi drodzy, takich sytuacji jest naprawdę niewiele. Takie sytuacje to są tylko takie nagłe sytuacje typu na przykład zdrowotnie coś nie funkcjonuje i na siłę próbujemy zrobić jakiś rytuał zdrowotny, żeby kogoś uratować. A propos rytuałów zdrowotnych, naprawdę bardzo dobrze działają, nie tylko na ludzi, ale i na zwierzęta. I jest parę <laughs> osób tutaj, które już korzystały z tego typu rytuałów i mogą to potwierdzić. Teraz tak, moi mili, kiedy rytuał zadziała, a kiedy nie zadziała, to już Wam powiedziałam. Nie zadziała również wtedy, kiedy nie jest Wam to po prostu pisane. Jeśli myślicie o tym, żeby uratować swój związek i robicie rytuały, musicie się liczyć z jedną rzeczą, a mianowicie może jest Wam pisane coś innego. Może jest Wam pisane, może był to Wasz partner tylko na jakiś określony czas na ziemi, a teraz macie zupełnie inne przeznaczenie. Jeśli coś takiego, moi drodzy, jest, to możecie robić taki rytuał, bo jako ludzie chcecie być dalej z tym człowiekiem, natomiast jako dusza możecie mieć już inne przeznaczenie na tej ziemi i w momencie, kiedy zrobicie rytuał miłosny, może się zdarzyć, że ten związek się rozpadnie, ale jakaś inna miłość zawita do Waszego życia. Dlaczego w ogóle polecam rytuały? Ponieważ życie z nimi jest spokojniejsze, całkiem najzwyczajniej w świecie. Ponieważ jeśli w danym momencie mam kłopoty finansowe i zrobię sobie rytuał, to przychodzi zastrzyk gotówki, który pozwala mi te kłopoty finansowe po prostu najzwyczajniej w świecie wziąć pod kontrolę. To nie znaczy, że stanę się od razu bogaczem, absolutnie nie, ale to znaczy, że moja sytuacja finansowa się uspokoi. Zapewniam Was, że pomagałam już wielu osobom wyjść z naprawdę bardzo ciężkich sytuacji materialnych i wziąć pod kontrolę ich życie. To samo tyczy innych dziedzin życia. Najbardziej oporna jest tutaj miłość, ale również i tu daje się wiele zdziałać. Stąd też jeśli Chcecie pracować nad swoim życiem, czyli nie poddawać się temu, co się dzieje od tak o, tylko po prostu go zmieniać tak, żebyście byli szczęśliwi, to korzystajcie z tego. Dlaczego? Bo ja jestem zdania, że gdyby Bóg nie chciał, żebyśmy wpływali na swoje życie, to po prostu nie dałby nam takich możliwości. Nie postawiłby na waszej ścieżce kogoś takiego jak ja, czy inne osoby, które zajmują się magią. I moi drodzy, nie pozwolił Wam w ten sposób pomóc sobie. Pomóc sobie w sytuacji, w której jesteście. Te sytuacje są bardzo ciężkie czasami i Wy tkwicie w nich, nie potraficie przez lata na przykład znaleźć wyjścia z tej sytuacji. Natomiast rytuały pomagają Wam w tym momencie. Czasami nie to, że zmieniają one Waszą sytuację, tylko pomagają Wam zebrać się w sobie i samemu zrobić z tym porządek. I ja myślę, że to jest, kochani, najważniejsze. Animują Was do działania, animują Was samych do zmiany, wzmacniając Was i Waszą energię, likwidując przeszkody na Waszej ścieżce w postaci ciemnej energii, która jest na Was, która jest na przykład nałożona na Was przez kogoś albo z Waszego otoczenia, albo jeszcze z poprzednich wcieleń. Ja zdaję sobie sprawę z tego, moi mili, że na przykład długi karmiczne, które macie, są bardzo ciężkie i czasami borykamy się latami, żeby takie długi karmiczne spłacić. Jest możliwość spłaty takich długów karmicznych szybciej, pod warunkiem jednym, pod warunkiem zaakceptowania tego, że doprowadziliście kiedyś do niezbyt dobrej sytuacji i żałujecie tego, że to się stało. I próbujecie spłacić to w taki czy w inny sposób, w jaki to już najczęściej zależy od Waszej osobistej sytuacji i od tego, co jest w Waszej dacie urodzenia, bo ona pokazuje, co przynosimy na tą ziemię i czym powinniśmy się zająć. Moi drodzy, jeśli będziecie mieli jakieś pytania, jeśli będziecie mieli ewentualnie jakieś jeszcze wątpliwości, zapraszam albo do zostawiania pytań w komentarzach, albo do kontaktów prywatnych. Ja Wam powiem tylko jedno. Zawsze była taka sytuacja, że najczęściej boimy się tego, co jest nam nieznane. Ja też na początku, jak zaczęłam zajmować się rytuałami, wydawało mi się to takie straszne i niesamowite. Tymczasem, kochani, jest to po prostu energia, na której pracujemy. Dlatego na przykład każdy rytuał bardzo mocno wyczerpuje mnie energetycznie. Ja jestem później przez dłuższy czas albo krótszy, w zależności od tego, z jaką energią u Was walczę. Jestem bardzo zmęczona, wyczerpana. Czasami jest to 1-2 dni, czasami jest to tydzień, 2 tygodnie. W tej chwili, ponieważ nie robię rytuałów zdjęcia klątw i przekleństw, ograniczamy się do tego krótszego czasu. Ogólnie naprawdę warto. Dlaczego? Bo można sobie po prostu pomóc, bo można zmotywować siebie do działania i sprawić, że w nasze życie wejdzie taka ożywcza energia, która pchnie nas do tego, żeby szczęście i spokój był w naszym życiu. Mój kanał w pełni nazywa się Magiczna Poradnia Szczęścia. Właśnie z tego powodu, że wiecie co, sama do tego szczęścia i spokoju przez wiele lat dążyłam i teraz chciałabym Wam pokazać taką ścieżkę, bo zapewniam Was, że warto, to po pierwsze, a po drugie można taki czas, można taki stan osiągnąć, stan po prostu zadowolenia ze swojego życia, stan przebicia się przez te blokady i przeszkody, które są na naszej ścieżce. I tego Wam, moi drodzy, życzę i w tym chciałabym Wam pomagać. Duże buziaczki, jestem do dyspozycji, jeśli będziecie, kochani, mieli jakiekolwiek pytania. Pozdrawiam Was cieplutko, pa!